Numer 12 ze mną są.
Hatter.
Nikt.
Ja spadłem do Sparty, zostało mi pół serduszka.
Której spadł?
Kuba, też tutaj spadasz, ty spadniesz głębiej. Nie, kurde. <laughs> Wiesz, co jest najlepsze, ty się nie wydostaniesz.
A wy tu spadł!
Ty się nie wydostaniesz, ale ja już się wydostałem. <laughs>
Ja sobie wbiłem 30 poziom.
No.
No, serio? Wydostałeś go stamtąd, weź się,
Weź.
O to czekaj, ja tu, Maciek, ja tu mam wbić i wtedy ten tego...
ale...
A nie, w sumie on nie wyjdzie, bo przecież on nie ma ustawionego tego. Homa. Maciek, nie musisz się martwić. A nie, skąd on się tu wziął?
Magia.
<laughs>
Adrian?
Dobra, proszę państwa.
Wiem, że mi celujesz. A.
Jeden creeper.
Ah.
Przestań do mnie celować!
Dobra.
No kurwę.
A, jest! <laughs> Przestałem celować.
I znowu. Znowu walnę ten licznik śmierci.
No ja się cieszę, ja się cieszę. I tak nie przesłałeś filmu tego ostatniego Infoduba.
Przesłałem.
Jak? Kiedy? Aha, chyba że...
Czekaj, bo ja ci będzie.
A, nie trafiłem!
Dobra, Brozej, nie zabijaj mnie, a ja ciebie.
Jak tyle. Nope! <laughs>
Daj mi budować. Co za ten.
Nope.
Proszę państwa, 29. Nie mam potworów.
Haha.
Przestań!
<laughs> Mój łuk i tak lepszy. Tu, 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 tu.
O i ciągle mokry się do plecy.
A, nie trafiłem!
Przestań do mnie celować.
<laughs> Spadnij w tą Spartę
O,
What the fuck is
swoją.
tam jest...
this shit?
O, trzy szkielety koło siebie, proszę państwa. Zobaczymy, kto jest lepszy. Dobra, już zabiłem jednego. Dobra, już wszystkich, tylko teraz jeden spider. Jeden zombiak.
Wow.
Jeden creeper, ale dobra, ucieknę.
Maciek, przestań.
Dobra.
Maciek, nie możesz iść do tego. Przestań.
<laughs>
Spawnera tych. Przestań. Spawnera tych pająków.
Nie, bo już nie chcę. Bo mamy zwierzęta, to nie potrzebuję linek. O, szkielet idzie, słyszę go. Już nie idzie.
Daj mi budować. Bo nasz dom to shit. Tam nie ma ładu i składu. Dzięki, dzięki.
To za to było, nie ma wafla. Chodź tu, wracaj pod swoją budowę.
I dwa golemy się zrespiły, nie?
Dobra, wbiłem 30.
Weź mi tylko przynieś jedzenie.
Teraz idę zginąć tylko. Teraz pójdę tylko zginąć.
Mogę ci dać marchawki, chcesz?
I teraz.
Nie, przynieś mi chleb.
Nie obchodzi mnie, co chcesz. Proszę, jeden kurczak. Wystarczy, nie?
Dobra. Proszę pana, mam 30 poziom.
O, dzięki.
Aha!
Proszę pana, mam 30.
Zabijecie?
Co? Ja już walnąłem tym diamentowym swoim mieczem, no nie wierzę, ja chciałem mieć zero w ogóle wszystko.
Zabiłem! Yeah! Dobra, wracaj, nie chce mi się już. <laughs> Już mi się odechciało.
O, Maciek, chodź, zobaczysz, co mi wyleciało, jaki enchant.
Jaki enchant znaczy?
Ja ci muszę pokazać. Chodź do domku na samą górę.
Czuję, że po prostu mnie zabijesz tym enchantem, ale...
Nie, nie, ale sobie zobacz. Ale epic.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Patrz, patrz i ucz się.
Pokaż.
Będzie główny korytarz.
Wow, ale dobre w sumie.
Patrz, jak wyszło.
Masz.
Jezu. Teraz.
Ja mam co? Ja mam Sharpness 5, Knockback 2 i Fire Aspect 2.
Czekaj, gdzie jest moje jajo smoka?
Łuk sobie zenchantuj lepiej, będzie lepsze, bo jego tylko można przecież z tego bić, nie? Z łuku.
Nie, da się zmienić.
Jakby infinitka ci wyleciała jak mi, no to wiesz. Fajnie by było.
No kurna!
Brawo!
A patrz, ja to kurde zrobię.
Tak, kowadłem.
Ja to wykieruję.
<laughs>
Tak? No przynieś mi tłok.
Ła!
Przynieś mi tłok, ja się obronię. Wypadł.
Prawie cię zestrzeliłem, sorry.
Zombiak chce wbić, mały zombiak chce wbić do NPC-ów.
Mały zombiak też widziałem PC.
I idź mi szybko po tłok i po dźwignię.
Biegnę do swojego epickiego pokoju, który jest jedyny normalny.
Dźwignia! Szybko po dźwignię! Szybko, bo tu kurde... O kurde, znikło.
Weź mnie tepnij tam do siebie.
Ej, ja nie widzę. Ty, jajo się rozwaliło,
Co?
Tepnij mnie do góry.
dobra. Nie musisz. Nie musisz, Maciek. Jajo się rozwaliło.
A, już jestem, ale spoko.
Patrz, leżało na wozie, walnąłem i gdzieś się chciało zrespić na pszenicy i wpadło. Aha.
Ciekawe.
Ty, proszę pana, czemu pan?
No.
Aha, czemu ta krowa jest poza ogrodzeniem? Gówno.
Czekaj, ja biorę pszenicę.
Umieraj, krowo.
Chodź tu. No debilu!
Tu masz, kurde, 5 krów!
Frajer. O, magiczne jajko.
Masz, kurde, 4 krowy i ty chcesz... O. O, nareszcie dorosły pomocy. Jezu, te kurczaki tak mnie już zaczęły wkurzać.
Zostaw je, nasionka im się daje, nie? Wiesz.
Maciek, wiesz co ja chcę zrobić?
Czekaj, nie, daj mi, rzuć mi, rzuć.
Już dałem, już. Patrz. Widzisz?
Maciek, wiesz co ja chcę zrobić?
Jest kurczaczek mały. Co?
Maciek, że będzie jakby klatka, tak jak bloki, co nie?
Masz, pobaw się ze świnkami.
Że będzie klatka i każdy będzie miał swój pokój, oprócz Kuby.
A prócz Kuby, bo Kuba jest Rumunem bez głowy.
Czyli mam zrobić 3 poziomy i 4, podzielę to na 4 piwnice.
Gdzie jest?
Kuba, będziesz mieszkał w piwnicy.
Au!
Ile ci zadałem? 8 serc?
Ty mieszkasz pod mostem, tak czy siak.
Kuba, będziesz mieszkał w piwnicy.
7,5.
Nie wierzę!
<laughs>
Muszę zadać 8 serc.
Skryta, skryta, czekaj, ja muszę się wychylać i wtedy możesz, czekaj.
Weź się wychylaj, ja pójdę na górę i skoczę na ciebie.
No.
Nie da rady.
Jak kryta zadasz, to już masz te 8, nie? W banku, więc. 7,5 serduszka.
Będzie N.
<laughs> Tak chamsko.
Dobra, stój, stój tu nade mną! Taki...
Gdzie ty jesteś?
Au!
Stój tu, stój tu, stój tu.
Czekaj, bo nawet 8 serduszek nie mam. No kurde, no serio. <laughs>
Co mogłeś powiedzieć?
Właśnie powiedziałem i to jest najlepsze.
Dobra, to weź idź już.
No już, teraz mam full. Ogólnie to dam ci trochę pszenicy i pobaw się ze zwierzętami, jak chcesz, nie?
No, mojej.
Masz, a chcesz mieć ten? Wełnę na dywan? No właśnie. Śmieciu.
Ja chcę mieć drewno na budowę! Chociaż wełna może też się przyda. Na budowę tego.
Właśnie.
Już?
Mhm.
Wiesz co, ale Maciek, patrz, ja ogółem wszystko podzielę.
7,5.
No nie wierzę, no Jezu!
Maciek. Maciek.
Co?
Dobra, ja mam plan.
Zmień na dzień i wyłącz deszcz, to pierwsze, a drugie, ja zrobię tak, że tego, podzielę na pokoje i dam jakby wolne, bo nie chcę mi się tego dekorować. Tam każdy będzie sobie dekorował.
Dobra, mam plan, Maciek.
Czekaj, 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 ja ci go ulepszę. Po prostu.
Nie, nie, dobra, chodź. Ja mam inny, swój ten żelazny.
Mam 5 serduszek, czekaj.
Weź się wychylaj do 9.
6 mam.
Może da radę.
7. 6,5 znaczy się.
A teraz biegam tutaj, po naszej... Ten? Koło nas biegam, to nic się nie dzieje. A tak to tutaj, jak sobie pójdę szukać krowy, to już nie mam w ogóle głodu.
Mam 8 równo.
Dobra. Walić to! No kurde, mola!
<laughs> Dałeś 8.
Weź mi 10 serduszek i tyle.
<laughs> Wyskocz po prostu normalnie na mnie, co?
Już tam nad tobą?
Tak, dokładnie. No. 8.
No i co to ma być? Nie dostałem achievement.
<laughs> 8 ma dwa serduszka.
A może już go dostałeś, łomie?
Zobacz.
Nie.
No to co ty.
Na czacie też nie ma.
Ej, chodź, chodź, chodź. Chodź tu. Chodź, chodź.
Czekaj, na rudym się sprawdzi.
Nie, chodź, chodź. Dam ci mój miecz i będziesz miał tego overkilla, chodź.
What the fuck?
No, no, kozak!
No cioto!
Ej, czekaj, czekaj. Ej.
Daj mi, daj mi.
Co tutaj idzie? Słyszę pająk.
Szybko, daj! On i tak nie bije w dzień.
Masz!
Zabij Kubę!
Dobra, dawaj.
Czekaj, tepam Kubę do mnie.
A ty też masz ten?
Ja już mam dawno. <laughs> Nie, dobra, to...
Dobra, weź go tutaj bliżej.
Czekaj, już.
O tutaj, jak dobiegnę, czekaj, sprawdzę. Dobra, tak może być.
Już? Gotowy?
No tak.
<laughs> Nie trafił.
On miał za mało życia. Chodź ty. Ile masz życia?
Nie, nie mam. O, i tak.
Tak! Dzięki. Pa, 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 co się stanie z Rudym, że strzelę go. No!
Pierdzielaj! Daj mi to budować!
<laughs> Patrz, pada! Pa, creeper by go zabił.
Ach.
Tam jest wiedźma! Da mi butelkę, to będę szczęśliwy. Daj mi butelkę! Dziewko. Dziewko. Dałaś? Nie dałaś.
Daj mi mój miecz.
Proszę bardzo, oto twój miecz.
Dziękuję.
Mój chociaż będzie wytrzymały.
Mój miecz i tak lepszy, kurde. <laughs> Z 8 serduszek od razu. On na hita bierze, szczerze mówiąc.
No bo ten...
Fire Aspect ma, Fire Aspect strasznie dużo damage dodaje.
Co? Utwarz miksturę?
Utwórz.
Uważ. Uważ.
Uważ, no to ta.
Dobra. Dobra, kocioł.
Utwarz, kurde.
Idę zrobić kocioł. Czekaj, wiem, jak się robi kocioł, tylko butelkę też wiem.
Kici kocioł!
No, kociołek, żeby tam wlać sobie wodę.
Idź do tego nieskończonego źródełka i sobie nabierz wody. Po prostu.
A mamy ten? Do mikstur? Ten?
Nie, brewing, ale nie mamy.
Czemu nie mamy tego?
Tak, ja zaraz zrobię.
Meszek nie umie robić?
Nie, nie robiłem po prostu.
A.
To, jak ja sam siebie strzeliłem ze strzały?
Łom.
Ty, dobra. No i kurczak mi uciekł z zagrody.
Może znowu jest w kącie.
Gówniarz walony.
Może znowu jest w kącie.
Nie, uciekł, bo widzę, jak biega.
Serio? Przestań we mnie polować! Fuck you!
Rekt.
Get wrecked.
<laughs>
Get wrecked.
Zbyt filocho.
Get filocha, frajerze.
Get filoch. Get filoch.
<laughs> Get filoch.
Tylko na samej górze, czy co?
Uuu, rekt.
Get wrecked! Get wrecked!
<laughs>
Dobra, sam to buduj, zaraz to spalę, kurwa.
Dobra, nie chce mi się. I tak mi się nie chce już bić, tak naprawdę. Więc.
Dobra, do alchemii.
Marek, chcesz się powiedzieć ze zwierzątkami?
Wal się!
Czemu?
Na oko!
Czemu na oko? Nie, tylko nie na oko. Zostaw mnie. Nie.
Tam. Tem, terem.
A gdzie jest Kuba tak by the way?
W dupie!
To gdzie, nie gdzie ma penisa, tylko gdzie on jest.
6. Tam, no tam mieszka i tam jest.
Tu jest.
No co ty chcesz?
A.
Co? Co ty chcesz, gnoju głupi?
<laughs>
Gnoju łysy!
Dobra, piwacha, masz przesrane.
Gnoju łysy! Położyłem kocioł latający na tabliczkę, kurde mola.
Piękne. Po prostu piękne.
Dzieje. Otwieram skrzynki, nic się nie robi.
Chodź, Kuba.
Teraz ja tu sprawdzam i szukam.
Dobra, śmieciu, chodź tu.
Nie ma co tu było.
<laughs>
Mój miecz, który ci ściągnie na hita, chodź tu. Śmieciu.
Nie ma piasku, ludzie. Piasku nie ma.
To pozbieraj, ja też potrzebuję na szkło.
Piaseckiego nie ma.
Śmieciu? Czekaj.
Anioła głos, garbaty nos.
Marek, też coś pozbieraj.
Ja zrobiłem za pierwszą próbą overkilla, więc spadaj, lamusie.
Maciek, fu, Marek, weź mi też pozbieraj, jak chcesz mieszkać. A nie, ale muszę się...
Pod dupą smród, tam wskażę ci drogę.
Idę sobie pozbierać drewno.
Zejdź mi, frajerze. I pod koniec dnia moje.
Ej, nie ma jednego konia. Nie, jest, mój Gandalf tam stoi, dobra.
Tak, na, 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 na. I ukryty twój zad. Już pod koniec dnia. Słuchaj szklanki dźwięk. To chyba sen.
A nie pustej?
No, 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 no. Już pod koniec dnia słyszę odbyt twój.
Co? What? <laughs> Jaki tekst
<laughs>
Już pod koniec dnia.
zryty.
Suchy gówno dźwięk.
To chyba k***a.
To chyba sen. Chyba Maciek.
Nie.
Się wysrał, au, się wysrał, au.
Zabijam wszystko. Cicho, bo.
Jak się zrobi butelkę, kurde?
Trzy szkła.
A, dobra.
Jak wiaderko.
Butelkę trzeba zrobić.
To chyba żul.
Ty, a jak zrobić butelkę z expem?
Nie da się.
Już pod koniec dnia suchy gówno dźwięk.
Możesz kupić u tego. Co? Adrian Bat was shot by Adrian Bat. Ja sobie zobaczę to na twoim filmie. Co ty odwaliłeś w ogóle?
Po prostu strzeliłem do góry i celowałem, żeby mnie zabiło.
Gratuluję.
A, dobra. Ten. Kocioł teraz postawić i teraz wszystkie na
Czuję się jak na game modzie z tą siekierą, serio.
game modzie?
W game modzie?
Game, my. Nie ma.
Game.
Gamę.
Teraz muszę uważyć miksturę. To tak, jasno pył na początek.
Co?
Brodawka na początek.
Ale co ty chcesz? Ja muszę tylko uważać, żeby mieć achievement. Co ty chcesz?
Ciekawe, czy ci się uda.
Co ty chcesz? Co ty chcesz? No ładuj się, gówniarzu. Dobra, już się zważyło.
Nie jest.
Lokalny browar, proszę pana. Piwko i ta sprawa. Wszystko. Zlokalizuj kres. A to my mamy kres, tylko tam muszę iść. Super.
Dokładnie. Tylko problem jest taki.
Super kupa.
Musisz po prostu, musisz tego.
Oko kresu mieć.
Tak. Gdzie?
Daj mi.
What the fuck is this shit? Kurna, 4 szkielety w piwnicy.
Nie no. Dobra, weź mnie tepnij na górę, nie.
Low FPS, low FPS, low
Ja nie jestem na górze.
No to weź mnie tepnij gdzieś do Adriana.
FPS.
Adriana, do Adriana. Ja go zabiję.
No kurna, spierdzielaj.
Co? Co mnie bijesz?
<laughs> Geniusze.
Pedał! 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 Uuu, uuu.
Jak mnie zaczynasz bić?
Ale z ciebie pedał. Taki pedał od roweru.
Ale z ciebie Kubo.
Idę se pod cukierka.
Rasizm, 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 rasizm.
A rasizm nie jest na kolor skóry?
Cześć, Adrian.
Przestań!
Rasizm jest nawet na religię, co?
Daj mi budować. No, dankę.
Debil.
Dankę. No, kurna.
<laughs> Daj to. Nara.
Dobra, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Zrób sobie tutaj dróżkę tego z gravelu albo z czegoś. Co to za zombie?
16.
Kuba lefnął jej.
16 to będzie 8.
Kuba złapał focha. Co to za dwa kowadła? Co ty robisz? Po tym. Co robisz? Jaką potkę?
16 to będzie.
Daj mi cukier.
Cukier? Tam masz na dole jakieś.
Nie pewnie jest.
W jedzeniu.
Czemu Kuba zapał focha?
Nie wiem. Kuba to jeden wielki foch, więc nie wiadomo.
Zerwała ze mną dziewczyna.
Ile minut, gejuchu?
Zerwała dziewczyna.
17, 18, no to co, kończymy?
Do widzenia, jeśli podobało to tak, do widzenia.
<laughs> Bye bye.
Do widzenia.